Siemano, dużo osób się pyta o tą torbę, czy nadal działa, czy nie działa, to pokażę w ten sposób. Próba czasowa jeszcze znajduje się w tym miejscu. Najlepiej sobie poszukać jak najbliżej próby czasowej skoku spadochronowego. To jest wpaść z wizytą. Tylko musimy się upewnić w style spadochron, że jest wyłączony. Spadochron jest wyłączony, kolor plecaku mało ważny. I odpalamy sobie najlepiej właśnie albo z mapki można, albo tak przez te opcje, misje, skoki spadochronowe, wpaść z wizytą. Rozpoczynamy tę misję solo, wyskakujemy z samolotu, otwieramy spadochron i przez telefon opuszczamy akcję. Ten skok spadochronowy. Bang. Skaczemy, otwieramy sobie spadochron. Możemy przelecieć przez ten checkpoint, jak ktoś chce, <laughs> nie trzeba. Po prostu wyskakujemy, otwieramy spadochron i opuszczamy przez telefon te skoki spadochronowe. Odradzamy się tutaj gdzieś właśnie w pobliżu próby czasowej. No zależy, gdzie ona jest, no jak będzie na molo, no to tam ciężko o skoki spadochronowe. No nie wiem, jakie to jutro zmiany będą. Znaczy jutro, dzisiaj ja ten film nagrywam w środę. A nie wiem, czy go jeszcze zdążę dzisiaj wrzucić, czy dopiero jutro. Postaram się jeszcze dzisiaj. Może i będzie trochę długi, ale tu i tak poprzycinałem, ile mogłem.
Dobra, wróciliśmy na sesję. Teraz tak, udajemy się, najlepiej opresor, jeżeli nie, to jakiś samolot. Udajemy się w miejsce właśnie próby czasowej, zeskakujemy teraz z tego opresora, czy tam helikoptera, czy czymkolwiek my tam się dostaniemy. Też otwieramy spadochron. Z chwilą, gdy wylądujemy, będzie możliwość zabicia się, jak nasza postać zdejmie plecak, zabijamy się. Zdejmuję plecak, od razu zabijam się. Teraz musimy się upewnić, że w stylach ten spadochron nadal jest wyłączony. Jeżeli jest, wszystko gra, udajemy się w miejsce próby czasowej. Dajemy D-pad w prawo, idziemy na postać z fabuły, z fabuły na tryb reżyserski, no i tam będziemy kopiować sobie ptaki. No najlepiej w ogóle przed rozpoczęciem tego glitcha wejść sobie na tryb fabularny, zaznaczyć ptaka, zaznaczyć naszą postać z fabuły, naszą postać online, którą będziemy robić tego glitcha. Przejść na fabułę i przez telefon zapisać sobie grę, zrobić save'a po prostu. To tak, D-pad w prawo, wybieram postać z fabuły. Na fabule przechodzimy przez interakcję też na tryb reżyserski. Tryb reżyserski. Tu już mam zaznaczone właśnie i ptaka, i moją postać online. Idę na zaznaczonych aktorów i klikamy. No blokujemy sobie analoga, żeby leciał nam cały czas do góra, dół, góra, dół. Tak aż nasza postać się przeniesie do klatki. Tu widać jeden ptaszek, już jest drugi, trzeci. Cały ten zabieg trwa od 25 do 30 minut. Także można sobie i spokojnie zrobić kawę.
Jak już nakopiują nam się te ptaszki, nasza postać przeniesie się na ten snopek siana tu, słomy. No do klatki, ja to mówię do klatki. Wtedy nie usuwamy jeszcze żadnego ptaka, żadnej postaci online, tylko idziemy na tych, kurde, plażowych obiboków, na aktorów, plażowe obiboki, promenada i szukamy sobie no albo od razu stroju z torbą i maską świąteczną, która przechodzi, albo z takimi maskami, które da się zamrozić i zostają one nam później, jak opuścimy reżyserski, wrócimy, to te maski zostają. Jest to na pewno, no na 100% to najlepszy to jest pingwin i ten kurwa skrzat, którego mi tu się uda zamrozić. Potem jest jeden uśmiechnięty ciastek i z tego co się orientuję, to jeszcze chyba skarpeta. Z tych co zostają po opuszczeniu do reżyserskiego i powrocie, one zostają na tych zaznaczonych strojach. O takie maski tu właśnie chodzi, jeżeli będziecie mrozić sobie maski i chcieli później wrócić na tryb reżyserski, przenieść pozostałe zaznaczone stroje. No dalej wskakuj, kurwa. Mogłem przyciąć. O, w końcu. Dobra, nasza postać już się przeniosła. Teraz możemy sobie odblokować tego analoga. I tak, klikamy B czy kółko, wchodzimy na aktorzy, plażowe obiboki i klikamy albo kwadrat, albo kurwa, co tam jest, X, czy kurwa, jaki tam jest na Xboxie, <laughs> teraz zapomniałem nawet. No niebieski, czerwony, różowy, kurwa, co tam jest na tym. No szukamy stroju, tam będzie pisało na dole, jaki wygląd to jest X na Xboxie. No, tu mam już pierwsza maska. Właśnie ta maska pingwina. Szukamy sobie kilka takich właśnie masek, które zostają nam, żeby je później zamrozić. No chyba że komuś od razu trafi jakaś inna maska świąteczna z torbą, no ale to jest szansa, kurwa, bardzo mała. No minimum 3-4 stroje trzeba sobie takie zaznaczyć, żeby w ogóle te maski zacząć mrozić. Na dwóch to nie ma co tam się produkować.
No, ten pingwinek właśnie to jest mistrzostwo. On przenosi kurwa wszystkie stroje i 100% gwarancji daje, że przechodzi na online. Nawet wszyscy do tego Save Wizarda używają tylko pingwina, żadnej innej maski. No a teraz dobra, jak już mamy te zaznaczone 3-4 stroje, wchodzimy w tych zaznaczonych aktorów. Dajemy sobie raz do góry, żeby wybrać ten jeden zaznaczony strój, potwierdzamy, że go wybieramy i z tej przyczepy wchodzimy w ten tryb reżyserski. Tu nawet nie trzeba tam stać z 15-20 sekund, tylko można od razu wrócić nim do przyczepy. Teraz tak, wróć do przyczepy castingowej. I teraz właśnie jeszcze raz zrobimy. To jest tylko kilka kliknięć. Góra, dół, góra, dół między ptakiem a postacią online, żeby z powrotem przeniosła się nam tam na tę słomę. Tu wyszło za pierwszym kliknięciem, się przeniosła. No i tak, jak jesteśmy tu w klatce, usuwamy ptaka i usuwamy naszą postać online. Teraz pokażę, jak mrozić te maski. Tu akurat nie widać postaci, ale klikamy góra, dół, cały czas spamujemy do góry, cofamy się, aktorzy, plażowe obiboki i szukamy. No nie promenada, tylko zawsze jedno to niżej zjeżdżamy. Tu na babce akurat jakieś muskle, skład, czy chuj wie co tam pisze. I klikamy X, czy tam kurwa kwadrat. I tak długo trzeba to robić, aż się maska nam zamrozi, czyli zaznaczenie aktorzy, lecę do góry, pyk, pyk, pyk na aktorów, plażowe obiboki, muskle sands, o. No nic się nie dzieje i tak trzeba no robić, no na to nie ma reguły czasowej, kurwa. Czasami wyjdzie to po 15 minutach, czasami pół godziny albo dłużej. No ale tak trzeba tą maskę robić. Zaznaczenie aktorzy, lecę do góry, klikam. Albo można też góra, dół, góra, dół między dwoma strojami. To już tam wasz wybór, ale trzeba cofnąć się, wejść na aktorów, plażowe obiboki, ten na dół, muskle sand. Na tym, na postaci męskiej to będzie raczej kurwa nie promenada, a kulturysta. Jak już nam się uda zamrozić maskę, To już szukanie stroi to już jest pestka. Każdy strój można sobie tu zaznaczyć. Tylko takie problem jest w tych takie kurwa coś podobne ala joggery, nieoryginalne, te typowe joggery. Po powrocie później z online do tego do reżyserskiego one potrafią zniknąć, zmienić się na inne, także nie ma co zaznaczać takich kurwa kosmicznych w chuj stroi, tylko takie no sensowne. Tu szukamy sobie takie stroje, jakie nam się podobają, ale że, no jest problem właśnie z tym powrotem z online do reżyserskiego, to te stroje później wyglądają zupełnie inaczej. Tu chodziło o torbę, no to mam i strój z torbą. Zielona, bo jest najbardziej rozchwytywana teraz. Pasuje do Space Rangera jak skurwysyn. Można sobie szukać jeszcze dalej, no ja tu już tam pozaznaczałem dosyć stroi. Zwłaszcza kolorowe joggery, bo jeszcze nie wszystkie mam. Będę później sobie przenosił i czerwone, i zielone. No ale mniejsza z tym. Teraz trzeba przenieść ten strój na online. Zielone joggerki właśnie, też sobie zaznaczyłem. No i teraz tak, wchodzimy w zaznaczonych aktorów, wybieramy ten strój, który chcemy przenieść. No w tym przypadku jest to torba, bo o torbę tu najwięcej zawsze miałem pytań, czy działa, jak zrobić, bo przechodzi, kurwa, wbije na online, ma plecak, spadochron, a nie torbę. Dlatego ten początek właśnie trzeba wykonać ze skokiem spadochronowym, tam się zabić, upewnić się, że jest cały czas wyłączony. Jeżeli jest włączony, no to dlatego właśnie się respicie, kurde, na online z plecakiem od spadochronu. No wybraliśmy to postać, tu właśnie już teraz trzeba się pokręcić najlepiej z 15-20 sekund. Jak to zrobimy, opuszczamy tryb reżyserski, idziemy na fabułę.
No właśnie, na pytanie, czy musi to być ptak, tak, musi to być ptak. Można kopiować sobie krowy, konie, no ale to później już się nie wróci na tryb reżyserski tak łatwo jak z ptakiem, żeby go zabić. Bo żeby go później te wcześniej zaznaczone stroje przenieść jeszcze raz, no to trzeba ptakiem wypierdolić w samochód, a tuż przed samochodem kliknąć opuść tryb reżyserski i poczekać na czarnym ekranie tak, żeby zaliczyć zgon. A koniem kurwa raczej ciężko będzie <laughs> pierdalnąć prosto w samochód, tak jak się to robi ptakiem. Dobra, tutaj też te 20 sekund trzeba się pokręcić i klikamy opcję online, zagraj w GTA, sesja dla zaproszonych. Tu wyskoczy nam zawsze kurwa błąd, ale jest taki ułamek sekundy, że widać, w jakim stroju się przenieśliśmy. Ten komunikat można śmiało potwierdzić, jeżeli zauważymy, że mamy ten strój, bo tam czasami się zdarzy, że któryś nie przejdzie, to już nie wiem, od czego to zależy. Prędzej w stroju coś jest nie tak jak z maską. To mnie wczyta, za chwilę wyskoczy błąd i tak, no tak już jest. Ale zdążę zauważyć, że mam ten strój z torbą, bęk, jest kurwa błąd. To śmiało potwierdzamy i wbijamy jeszcze raz na sesję dla zaproszonych. Tu już przyspieszę. A właśnie, jeszcze kurwa zapomniałem o tym wspomnieć, jak się tam przejdzie tym strojem z tego, co przenosimy reżyserskiego na fabułę, to na fabule też trzeba pierdalnąć sobie save'a telefonem, czy tam przy łóżku, gdzieś w domu, zależy gdzie nas odrodzi. Trzeba zrobić zapis gry, żeby można, bo te stroje zaznaczone, jakbyście chcieli przenosić je z powrotem, te co zaznaczyliście, to wam znikną, dlatego trzeba zapisać sobie tam grę na fabule, to ten stroje nam się zapiszą. Teraz to już tylko pokażę, jak zapisać sobie ten strój z torbą. Czyli coś latającego, lecimy w stronę, na plażę, tam gdzie ten sklep z maskami. Wyskakujemy z pojazdu, otwieramy spadochron i musimy wylądować. Tak przy tych maskach, że nasza postać się obali, jak będziemy wstawać, spamujemy w prawo, żeby nas wciągło do tego sklepu.
Czyli tak, celujemy najlepiej w ten daszek. Ta spadła od razu, spamuję w prawo, ale dobrze też analogiem kierować się w stronę tego stoiska. No i co? No teraz klikamy X lub kwadrat, edytuj zapisane stroje. Zapisujemy ten strój jako własny. Właśnie najpierw ten strój z reżyserskiego z tą torbą trzeba zapisać. Dopiero później możemy go przenosić na jakiś inny strój. No jak go przenosi, tu jeszcze pokażę już jak zapisywać znowu, to nie będę drugi raz tu leciał w te stoisko. I odchodzimy. Interakcja, styl, zakładam ten zapisany strój, no jest strój z torbą zapisany. Teraz znowu coś latającego. Wzbijamy się do góry i zeskakujemy z tego. Dobra, musimy wiedzieć, na który strój przenosimy. Ja tu nie mam ich podpisanych, to szukałem po numerku. Tak. Wzbijamy się gdzieś wysoko. Zeskakujemy. <clears throat> Otwieramy spadochron. <clears throat> Otwieramy menu interakcji, styl i strój, który podświetlamy sobie na jedno kliknięcie strój, na który chcemy przenieść torbę. Jak nasza postać wyląduje i podniesie prawą rękę, żeby zdjąć ten plecak na spadochron, klikamy na ten strój. Bęk. I mamy torbę. I teraz, żeby zapisać, robimy to samo. Do góry, spadamy na dół, otwieramy spadochron, lądujemy w maskach.